Dzisiaj o obowiązku informacyjnym i o tym, co pisać w zaleceniach karty medycznych czynności ratunkowych, bo okazuje się, że na wskroś doświadczeń nas w całej Polsce potrafimy naprawdę doskonale spisać się w działaniu przy pacjencie, ale miewamy trudności, które dotyczą udokumentowania tej należytej staranności we wpisach kart medycznych czynności ratunkowych. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co w ogóle uzasadnia taką rzetelność w prowadzeniu dokumentacji medycznej, a co związane jest także z ramami prawnymi wykonywania naszego zawodu. Oczywiście naczelna kwestia to jest kwestia należytej staranności i ona przede wszystkim dotyczy tego, co robimy z pacjentem, ale pamiętajmy, że artykuł 35 ustawy o zawodzie ratownika medycznego zobowiązuje nas do działania w myśl należytej staranności, z zastosowaniem aktualnej wiedzy medycznej, ale także z poszanowaniem zasad etyki zawodowej zawodu ratownika medycznego. Hasło należyta staranność wielokrotnie jest przywoływana, począwszy w samym przyrzeczeniu Kodeksu Etyki Zawodowej Ratowników Medycznych w artykule 2, w artykule 34. Z drugiej strony sam pacjent ma gwarantowane to, że ma prawo do udzielenia świadczeń zdrowotnych z należytą starannością, to artykuł 8 ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. I z tej perspektywy, jak wynika także z analizy różnego rodzaju postępowań wyjaśniających czy orzeczeń sądu, podstawowym dokumentem, który służy również ocenie, czy te kwestie ram zawodowych, do których jesteśmy zobowiązani, zostały wypełnione, to właśnie dokumentacja medyczna. Jeśli zatem mowa o obowiązku informacyjnym, to z perspektywy ustawy o prawach pacjenta, jakby pacjent ma gwarantowane to, że może wyrazić zgodę, może także takiej zgody odmówić, ale tylko wtedy, jeśli medyk po drugiej stronie, członek zespołu ratownictwa medycznego, dopełni obowiązku informacyjnego, którego zakres określony jest w artykule 9 także ustawy o prawach pacjenta. Mówiąc o tym, co w ramach tego obowiązku informacyjnego należy zmieścić, to oczywiście nasze wstępne chociażby rozpoznanie czy podejrzenie dotyczące tego rozpoznania, możliwych metodach diagnostycznych, leczniczych. W szczególności chodzi tutaj o konieczność rozszerzenia diagnostyki w ramach szpitalnego oddziału ratunkowego, ale to, co wydaje się kluczowe dla podjęcia świadomej decyzji przez pacjenta o tym, że on odmawia na przykład transportu do szpitala, to to, jakie są możliwe następstwa niezastosowania się, zaniechania tej diagnostyki, tak aby pacjent nie dowodził później, że podjął decyzję, nie będąc świadomym konsekwencji, jakie to dla niego niesie. Z perspektywy Kodeksu Etyki Zawodowej w artykule 8 mowa jest o tym, że my musimy respektować w naszym działaniu prawa pacjenta do świadomego udziału w podejmowaniu decyzji o swoim stanie zdrowia. I patrząc na także perspektywę taką historyczną, trzeba powiedzieć, że aktualnie pozycja pacjenta i jego zdolność do autonomicznego także podejmowania decyzji względem swojego stanu zdrowia jest bardzo mocno akcentowana na wskroś wszystkich przepisów prawa, które dotyczą działalności medycznej. Artykuł 10 Kodeksu Etyki Zawodowej mówi o tym, że ratownik medyczny przekazuje pacjentowi czy jego przedstawicielowi ustawowemu informacje dotyczące stanu zdrowia, ale także inne informacje zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa. Ja będę mówił w dalszej części o tym, jakie przykładowo są obowiązujące przepisy prawa w zakresie informacyjnym dla pacjenta, dlatego podkreślam znaczenie tego zapisu, bo przecież w perspektywie oceny należytej staranności w kontekście na przykład odpowiedzialności zawodowej, ten kodeks będzie wtedy odgrywał kluczową rolę. Jeżeli chodzi o komunikację, to też nie ulega wątpliwości, że sposób przekazania informacji pacjentowi musi być taki, aby był dostosowany do jego zdolności percepcyjnych, aby był dla niego zrozumiały i o tym stanowi artykuł 11 ustawy o zawodzie, przepraszam, Kodeksu Etyki Zawodowej Ratownika Medycznego. Z kolei sama ustawa o zawodzie ratownika medycznego zobowiązuje nas w artykule 55 do przestrzegania praw pacjenta oraz udzielania informacji o stanie zdrowia w zakresie świadczeń zdrowotnych tych, któremu udzieliliśmy w ramach medycznych czynności ratunkowych. Nie ulega więc wątpliwości, że z prawnego punktu widzenia ten obowiązek informacyjny i konieczność jego należytego wypełnienia jest bardzo mocno osadzony w realiach prawa i z punktu widzenia oceny jakości naszego działania w razie ewentualnych roszczeń pacjentów istotną kwestią będzie to, w jaki sposób udokumentowaliśmy ten obowiązek informacyjny, czy jakiej jakości informacje też udzieliliśmy pacjentowi czy jego rodzinie.
Zachęcam wszystkich do tego, aby zapoznać się z dokumentem opracowanym przez Biuro Rzecznika Praw Pacjenta. Ten dokument dostępny jest na stronie internetowej Rzecznika, który dotyczy świadomej zgody pacjenta na świadczenia zdrowotne. W praktyce działania my oczywiście stajemy niejednokrotnie w obliczu bardzo trudnych sytuacji, które wymagają naszego dobrego rozeznania w tym, kiedy zgoda lub odmowa pacjenta jest świadoma. Rzecznik podkreśla 5 cech świadomej zgody, no bo poza tym, że pacjent w ocenie medycznej, prawda, powinien być zdolny do wyrażenia świadomej zgody, czyli, prawda, musi mieć GCS 15, musi być zorientowany aloautopsychicznie, to oprócz tego musimy pamiętać o tym, że zgoda musi być dobrowolna, musi być wyrażona. W naszym przypadku najczęściej ta zgoda ma charakter konkludentny. My zakładamy, prawda, że skoro pacjent wezwał pogotowie, to wyraża zgodę i na badanie, i nasze leczenie, ale będą też takie sytuacje, w której o tą zgodę należy zapytać wprost, tak aby ona właśnie była wyrażona. Musi być uprzednia w stosunku do wszystkich czynności, które podejmujemy wobec pacjenta, ale musi być przede wszystkim poinformowana, czyli w tym zakresie obowiązku informacyjnego my musimy dochować pewnej staranności, aby udzielić pacjentowi wszystkich informacji, które są potrzebne do tego, aby podjął świadomą zgodę, i musimy to zrobić w sposób, który jest dla niego zrozumiały. Ostatnia taka, można powiedzieć, namacalna cecha świadomej zgody to to, że ona jest odwołalna, czyli na każdym etapie udzielania procesu świadczeń zdrowotnych ona może być przez pacjenta odwołana. Ten slajd umieszczam dlatego, że na wskroś całej Polski czasami pojawiają się opowieści o tym, jak to ratownicy medyczni, chcąc zabrać podpis pacjenta, tak aby budować dla siebie ewentualnie poparcie dla jakby uzasadnienia decyzji o tym, że pacjent został w domu, informują pacjenta o tym, że proszę tu podpisać w tej ramce, to jest takie poświadczenie o tym, że my tutaj byliśmy. Trzeba pamiętać, że w sytuacji, kiedy pewnym podstępem próbujemy zdobyć oświadczenie pacjenta o tym, że nie wyraża zgody na badanie czy na transport do szpitala, takie oświadczenie może zostać uznane za nieważne <clears throat> i do takich głównych wad oświadczenia należy albo brak świadomości, ale błąd czy podstęp. W związku z tym, jeżeli ktokolwiek, choć trudno mi w to uwierzyć, dopuszcza się takiej praktyki, w której prosi o podpis pacjenta pod oświadczeniem o tym, że nie chce jechać do szpitala, informując, że to jest podpis na potwierdzenie tego, że zespół ratownictwa medycznego u tego pacjenta był, no to naraża się na ewentualną odpowiedzialność za naruszenie przepisów, no w tym przypadku ustawy Kodeks cywilny. Ten przepis jasno reguluje, w jakich sytuacjach oświadczenie złożone przez między innymi pacjenta może być uznane za nieważne. Nie ulega też wątpliwości, że przez pryzmat utrwalonej już linii orzeczniczej dokumentacja medyczna jest dość mocnym dowodem w sprawie. Ona bowiem rozumiana jest, tak jak tutaj w wyroku Sądu Administracyjnego w Lublinie wynika, jako pewna forma kontroli przebiegu całego procesu udzielania świadczeń zdrowotnych. Z kolei w różnego rodzaju postępowaniach, a w szczególności w postępowaniu karnym czy w postępowaniu cywilnym przed sądem, ta dokumentacja medyczna służy ocenie tego, w jaki sposób pacjent był leczony, w jaki sposób został zbadany, a przede wszystkim jakie parametry życiowe dla oceny jego stanu zdrowia zbadano i jak one wyglądały. To przykład jednej z opinii sądowo-lekarskich, w której biegli ocenili, że jako wiążące przyjmują wyłącznie zapisy w dokumentacji medycznej, dlatego że nie posiadają umiejętności zawodowej dla oceny wiarygodności zeznań, które również jako dowód w sprawie często towarzyszą. Z kolei my mamy czasem wątpliwość, prawda, czy pacjent nie może kwestionować prawdziwości wpisów w dokumentacji medycznej. I oczywiście takie historie już miały swoje miejsce na salach sądowych. Tu jeden z wyroków sądu apelacyjnego akurat w Lublinie, w którym podkreślono, że większy walor wiarygodności posiadają dokumenty z okresu, w którym strony nie przewidywały możliwości ich procesowego wykorzystania, niż zeznania osób, które, prawda, w procesie uczestniczą, mając już jakąś określoną intencję, określony zamiar. I z tej perspektywy musimy mieć świadomość, że dokumentacja medyczna, która sporządzona jest niezwłocznie po udzieleniu świadczenia zdrowotnego, ma w tym kontekście niebywałe znaczenie dla zdolności udokumentowania tego, co dotyczy faktycznego przebiegu i faktycznego sposobu na przykład poinformowania pacjenta. Musimy też pamiętać, że jeżeli chodzi o ten ustawowy obowiązek udzielenia pacjentowi informacji, spełnienia obowiązku informacyjnego, ciężar dowodu spoczywa na nas, na ratownikach medycznych, na kierowniku zespołu ratownictwa medycznego, a zatem nie ma lepszego sposobu niż to, że ten obowiązek informacyjny właściwie zostanie opisany w karcie medycznych czynności ratunkowych.
Jakie zatem mogą być funkcje zaleceń dla pacjenta? Bo nie będziemy tutaj rozpatrywali całego kontekstu dokumentacji medycznej, skupimy się na zaleceniach. No oczywiście zalecenia są pewnym takim przedłużeniem tej należytej staranności w działaniu nad pacjentem, bo mają niejako też określić i zapewnić pacjentowi ciągłość opieki zdrowotnej, nawet jeśli go odsyłamy do jakiejś opieki specjalistycznej, czy gabinetu lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, czy nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. Również w tych zaleceniach możemy zamieścić wskazania, które dotyczą samokontroli, samoopieki pacjenta, w pewnym sensie też jego edukacji, ale z naszej perspektywy i też możliwości budowania linii obrony w różnego rodzaju postępowaniach wyjaśniających mają one znakomite znaczenie, jeśli chodzi o wartość dowodową. Skoro więc mowa o tym, co wynika z obligatoryjnych wpisów do dokumentacji medycznej, to chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy, które powstają na gruncie po pierwsze ustawy o ochronie zdrowia psychicznego. To jest obowiązek poinformowania pacjenta o możliwości zastosowania przymusu bezpośredniego bądź opisania okoliczności, które powodowały, że od tego obowiązku odstąpiliśmy. To jest artykuł 18 ustęp 2 i drugi z literką A, który dotyczy tego obowiązku. Kolejna rzecz to jest obowiązek opisania okoliczności, w których określamy pacjenta jako NN, z jakiego powodu on jest traktowany jako pacjent NN, to jest na przykład brak możliwości potwierdzenia tożsamości pacjenta w oparciu o dokument i o tym stanowi rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie rodzajów dokumentacji medycznej, ale również artykuł 25 ustęp 1 ustawy o prawach pacjenta zobowiązuje nas do tego, aby każdorazowo, kiedy jest taka konieczność, czyli mamy do czynienia z pacjentem małoletnim czy pacjentem częściowo bądź całkowicie ubezwłasnowolnionym, określić dane przedstawiciela ustawowego i w tej chwili w systemie SWDPRM funkcjonuje odpowiednia zakładka. Jeśli chodzi o nasze doświadczenia, najczęstszym wpisem w dokumentacji medycznej, jakie możemy odnaleźć już w kartach, które znajdują się w repozytorium SWDPRM, to taka krótka informacja: pacjenta poinformowano o dalszym postępowaniu. Trzeba ocenić, że jest to formuła zbyt ogólna, która ma po pierwsze niską wartość informacyjną dla pacjenta, a poza tym dość niską wartość dowodową, bo o ile można opierać na tym wniosek, że jakąś informację przekazaliśmy pacjentowi, to niestety nie można wskazać, czego ona konkretnie dotyczyła.
Zatem jakie przykłady zaleceń możemy stosować w karcie, zwłaszcza że mamy do tego celu notatnik, w którym można umieścić zalecenia na każdą okazję i jakoś specjalnie później nie tracić dużo czasu nad sformułowaniem zdań, które mogą przysłużyć się udokumentowaniu należytej staranności. W zasadzie wydaje się, że zalecenie pilnej kontroli u lekarza POZ-u i nocnej świątecznej opieki, jeśli pacjent ma jakikolwiek problem zdrowotny, a niekoniecznie taki, który wpisuje się w objawy stanu nagłego zagrożenia zdrowotnego, jest całkiem sensowne. I tu przykład takiego zalecenia. Warto wskazać przy tej okazji, że w razie pogorszenia stanu zdrowia, wystąpienia objawów niepokojących, na przykład, i tutaj odnieść się do tego stanu, który stanowił powód wezwania pogotowia, należy bezzwłocznie zasięgnąć pomocy lekarskiej, udać się do SOR-u czy wezwać pogotowie. Nie? Oczywiście mówimy tutaj o objawach takich, które będą stanowiły podejrzenie stanu nagłego zagrożenia zdrowotnego, jak nie wiem, ból w klatce piersiowej, duszność, nie wiem, omdlenie na przykład. Ważna kwestia dotyczy obowiązku informacyjnego w kontekście odmowy transportu do szpitala. Zobaczcie proszę tutaj jeden z wyroków Sądu Najwyższego, który przesądzał o tym, jaki jest zakres tego obowiązku informacyjnego. Ja przytoczę ten wpis. Jeżeli istnieje konieczność hospitalizacji, a pacjent się temu sprzeciwił, obowiązkiem, w tamtym przypadku lekarza, jest udzielenie pełnej informacji o powziętych podejrzeniach, o konieczności poszerzenia diagnostyki w warunkach szpitalnych oraz o ewentualnych konsekwencjach zdrowotnych, do jakich może doprowadzić odmowa lub spóźnione zastosowanie się do zaleceń. Mając na względzie, że ciężar dowodu tego obowiązku spoczywa na nas, tu przykład takiego zalecenia. Pacjenta w sposób dla niego zrozumiały poinformowano o występujących u niego objawach stanu nagłego zagrożenia zdrowotnego oraz pilnej konieczności rozszerzenia diagnostyki i leczenia w szpitalu. Szczegółowo poinformowano także o możliwych skutkach świadomie podjętej decyzji o odmowie transportu do szpitala, które mogą wywołać negatywne następstwa w stanie zdrowia, w tym zgonu także w przyszłości. W razie zmiany decyzji pogorszenia stanu zdrowia wezwać ZRM. Pamiętajmy o tym, co wynika z przepisów prawa, a zatem jeśli na przykład stosujemy u pacjenta leki i w charakterystyce produktu leczniczego odnajdujemy informację, że pacjenta o czymś należy poinformować, to dobrym pomysłem jest to, aby w zaleceniach również taka informacja się znalazła. Tutaj jest przykład Relanium, proszę zobaczyć, dość często stosowany w praktyce ZRM-ów.
Należy pacjenta informować o zakazie prowadzenia pojazdów, obsługiwania urządzeń mechanicznych przez 24 godziny po podaniu leku. To wprost zapis ChPL-a. Natomiast pytanie, czy my w kartach medycznych czynności ratunkowych, jeśli pacjent zostaje w domu, faktycznie odnajdujemy tego rodzaju zapisy. Takich leków jest oczywiście więcej. Tu przykłady, które mogą doskonale posłużyć, to klemastyna, hydroksyzyna, torekan, metoklopramid. Oczywiście ma to sens, ma to znaczenie w sytuacji, w której taki lek jest stosowany i pacjent zostaje w domu. Inne przykłady zaleceń, które warto stosować, to na przykład, nie, po podaniu leku proszę odstawić karmienie piersią, jeżeli chodzi o matki karmiące, na czas, który uzgadniamy z lekarzem POZ-u, bo oczywiście z perspektywy naszej wiedzy trudno jest posiadać wiedzę taką już specjalistyczną co do każdego leku, czy też, nie wiem, zalecenia dotyczące kontroli temperatury przyjmowanych płynów, czy przyjmowania leków dostępnych bez przepisu lekarza. Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Bardzo dziękujemy za wykład. Czy może pan wrócić z ten slajdu, przełączę pan? Okej, tu zaraz tak, bo tu jakieś wątpliwości do jednego ze slajdów się pojawiły, ale to może za chwilę. Tych pytań trochę się pojawiło, tak. Chciałem zadać też takie panu pytanie, bo ono gdzieś też wybrzmiało tam na czacie. Czy w sytuacji, kiedy pacjent nie wyraża zgody na transport do szpitala, a wiemy, że jest w stanie zagrożenia życia i zdrowia, to jak ma się pisanie na przykład odręcznie brak takiej zgody? W sensie on podpisze nam brak zgody na transport do szpitala, jego podpis będzie widoczny na karcie medycznej czynności ratunkowych, ale co z takim ręcznym napisaniem? Czy to ma jakąś moc prawną, czy nas dodatkowo zabezpiecza?
Generalnie z perspektywy wymogu prawnego, oczywiście w każdej sytuacji pacjent może podnosić, że to na przykład nie jego podpis. Sąd ma prawo powołać biegłych grafologów, którzy będą oceniali, czy dany wzór podpisu jest zgodny z tym, jaki pacjent faktycznie używa i czy jego roszczenie jest zasadne. Ta forma podpisu, która aktualnie jest przyjmowana do dokumentacji, jest także związana z tym, że karta medyczna czynności ratunkowych jest dokumentacją elektroniczną w myśl rozporządzenia i po prostu nie ma możliwości technicznego wskanowywania podpisu, który pacjent składałby odręcznie. W związku z tym przyjmuje się, że ma on taką samą moc jak podpis odręczny. Natomiast to, co może służyć udokumentowaniu tych okoliczności faktycznych, że pacjent faktycznie takie oświadczenie w określonym stanie zdrowia złożył, to jest to, jeśli macie wątpliwość, to jest to, że na przykład możemy poprosić o podpis świadka, w obecności którego ta sytuacja miała miejsce, a przede wszystkim, zwłaszcza w przypadku pacjentów, którzy mają wskazania do hospitalizacji, proszę dokładnie opisać ten obowiązek informacyjny, to znaczy jakie ewentualne konsekwencje pacjent może ponieść, w tym nawet zgonu w przyszłości, jeśli podejmuje taką decyzję, i wskazać, że jeśli zmieni zdanie, ponownie powinien wezwać ZRM. Tutaj odpowiedzią na to, jakie informacje należy pacjentowi udzielić, to jest ten slajd, który chociażby jest z wyroku Sądu Najwyższego z 2007 roku, ale tutaj raz jeszcze podkreśla się znaczenie tego, że pacjent powinien być poinformowany o tym, jakie konsekwencje zdrowotne może ponieść i że ta jego odmowa może prowadzić nawet do zgonu.
Okej, bardzo dziękuję. Były jeszcze pytania odnośnie policji i ewentualnej działalności prokuratury na miejscu zdarzenia. To znaczy, gdyby zespół pojawił się w takiej sytuacji, gdzie na przykład policja już by wszczęła jakieś swoje kwestie proceduralne, to czy karta medycznych czynności ratunkowych może być przekazana policji bądź prokuratorowi na miejscu zdarzenia?
O tym, jaki jest krąg uprawnionych podmiotów do wydania dokumentacji medycznej, stanowi ustawa o prawach pacjenta. Policja nie jest organem upoważnionym do tego, aby w ogóle, tak samo jak, nie wiem, Straż Miejska, nie jest organem, który ma prawo domagać się wydania dokumentacji medycznej. Prokurator może wymagać wydania dokumentacji medycznej jako dowodu w sprawie, ale w tym celu musi wydać postanowienie o zabezpieczeniu rzeczy w postaci dokumentacji medycznej. I w związku z tym, będąc na miejscu zdarzenia, jeżeli prokurator nie wydaje takiego postanowienia w formie pisemnej, ani policja, ani prokurator nie mają prawa bezpośrednio od członków zespołu żądać wydania tej dokumentacji. Mogą ją uzyskać po przedstawieniu określonego zarządzenia, dopiero bezpośrednio od dysponenta, który współadministruje zbiorem dokumentacji medycznej i wtedy oczywiście w takim powszechnym obiegu ta dokumentacja jest wydawana, ale raczej nie powinno to mieć miejsca w sytuacjach bezpośrednio po udzieleniu świadczeń.
Jasne, jasne, super. Padło też tam pytanie odnośnie zapisu EKG, bo widzę, że tu być może praktyki zespołów ratownictwa medycznego jakby w Polsce może trochę są jakby odrębne, może się troszkę różnią. U nas jest to standardem, że karta medycznych czynności ratunkowych i zapis EKG zostaje z pacjentem, jeżeli ten pozostaje na miejscu zdarzenia. Natomiast jak to wygląda? W sensie, czy to EKG faktycznie zawsze powinno być na przykład dawane, czy wystarczy opis w karcie i na przykład zaznaczenie, jaki był rytm, a sam zapis może być nie przekazany pacjentowi?
Faktycznie, jeśli chodzi o wydruk bezpośrednio EKG, praktyka jest taka, że on bardzo często przekazywany jest wraz z tą kartą medycznych czynności ratunkowych albo pacjentowi, albo szpitalowi, który przejmuje opiekę nad pacjentem, i ta praktyka jest prawidłowa. Natomiast my zawsze musimy myśleć, co pozostaje dla nas, kiedy będziemy musieli próbować odnieść się do tego zapisu na wypadek jakichkolwiek roszczeń, prawda?
Dobrą praktyką jest opisywanie tego EKG w treści pola opis. Przykładowo, krótko, rytm miarowy zatokowy, akcja serca w granicach 75 na minutę, bez cech świeżego niedokrwienia mięśnia sercowego, QTC 450 milisekund na przykład. I są znane przypadki takie, kiedy ten wpis, bo pamiętajcie, wydruk EKG po światłoczuły zapis, prawda, po iluś tam latach, po upływie czasu traci na znaczeniu, bo po prostu wyblaknie. Tymczasem wpis w dokumentacji medycznej z opisem, analizą tego zapisu pozostanie w tej karcie już do końca upływu okresu, w którym przechowywana jest dokumentacja medyczna, więc jako dobrą praktykę należy wskazać opisywanie EKG w treści pola opis KMCR.